Salicama. Jest niedziela dwudziestego drugiego października. Pogoda już typowo jesienna. Cały tydzień lało, padało. Na weekend pojawiło się cudowne okienko bez deszczu. Troszeczkę cieplej, wyjeżdżałem znowu, było około piętnastu stopni. Tak czy inaczej założyłem już dzisiaj dłuższe galoty. No bo ogólnie trochę chłodek, trzeba chronić kolana. Czuć już taki ziąb w powietrzu. Dzisiaj miało być inaczej. Miałem robić sówkę z kolegą po Alzacji. No ale plany się zmieniły, nie wyszło. Dlatego taka spontaniczna traska. Będą dwa podjazdy, łącznie około tysiąca metrów przewyższeń, około siedemdziesięciu kilometrów. Odwiedzimy też skryty bastion krasnoludzki po tej stronie Szwajcarii. Także co, jedziemy. Pierwszy podjazd właściwie się już zaczyna. Miejscowość Ettingen, czterysta sześćdziesiąt sześć metrów do góry, dziesięć kilometrów długości. O, na początku jest lekko, potem ciężej. dziesięć dni bez roweru, także trochę wypadłem z rytmu. Zobaczymy, jak pójdzie. Nachylenie skacze między sześć, siedem a dziesięć procent. No po takim tygodniu przerwy, więcej dziesięciu dniach, jest troszkę inaczej. Człowiek chciałby szybciej, ale jednak coś tam blokuje. O, bułka. Hofstetten. To już jest kanton Solothurn. Rum. Teraz trochę wypłaszczenie, lekki podjazd. No a potem czerwień widzę. Zniknął mi profil wysokościowy, bo na chwilę musiałem przystanąć. Kamyczek mi się w oponę bił. No i to mnie w tej nawi trochę denerwuje, że ten profil, jak chwilę przystaniesz, zaczynasz podjazd, to potem znika. Cały czas jest podjazd z takimi małymi przerwami. A jeżeli jedziemy na Laufen, bo jedziemy, to jest ta przełęcz Challpass. Nie pamiętam, znowu nie obadałem mapy i jestem nieprzygotowany. Spontan to spontan. Jestem na górze Chalchuchi, czyli po szwajcarsku szczyt tego, tej przełęczy. Challpass. Myślałem, że bateria mi się rozładowała, a to czasami GoPro robi takie jaja, że trzeba zresetować, wyjąć, włożyć baterię. Wtedy jest dobrze, tak czy inaczej. Zasłużony zjazd.
To jest dobry wodopój. A czasami dobrzy ludzie podzielą się czymś z kościoła. O, pora zatankować. Jaka czysta woda. Nie widać? Teraz widać. Czysta woda. Zdradliwy GoPro. Co chwilę wymusza na mnie sprawdzanie, czy bateria jest naładowana. Wstyd! Dobra, pora na jakieś podsumowanie. Godzina osiem minut na trasie. dwadzieścia pięć i pół kilometra zrobione. Słaba średnia, ale to dużo było w sumie podjazdu. Nie o średnią to dzisiaj chodzi. Chodzi o to, że jest, można powiedzieć, przedłużenie sezonu. Trzeba korzystać z okazji z tego, żeby zrobić trochę kilometrów. Nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o wietrze. Dzisiaj miało wiać właśnie mi przynajmniej tą pierwszą część w twarz, ale układ wzniesień jest na tyle korzystny, że aż tak tego nie czuć. Powrót powinien być z wiatrem w plecy. Zobaczymy. Zaczął się drugi podjazd. Niby tylko dwieście pięćdziesiąt metrów przewyższeń do przejechania, a coś mi się nie chce wierzyć. trzy kilometry, trzy przecinek dwa. Owiecki! No ładnie jest dzisiaj. Jesienna pogoda. Jesienno-słoneczna. Bum. Połowa podjazdu za mną, a pośredni cel naszej podróży jest tam. Niestety schował się trochę za drzewa, za zakrętem. O kurde, to się nie zadziałało. No, tym razem poszło. Jesteśmy w skrytym daleko w szwajcarskich górach, nie tych najwyższych, bastionie krasnoludzkim. Patrzcie na to, cała osada. Nie wiem, jak to jest. Może powiedzieć, że setki. Setki. Może krasnali. <laughs> Ten chyba się przewrócił od nadmiaru trunku krasnoludzkiego. Folklor. I jeszcze jest coś specjalnego. Proszę, drużyna piłkarska.
Żegnamy osadę krasnali. Idziemy dalej. Jak tu spokojnie, to prawie żadne auto nie jeździ. Raz na jakiś czas coś przejedzie. I takie dróżki są najlepsze. Oczywiście pod względem i bezpieczeństwa, i przyjemności z jazdy. Oczywiście przez to, że stanąłem, to profil wysokościowy mi zniknął. A to nie jest tak, że nie można go przywrócić. Można sobie zmienić na inny layout, ale to też jest troszkę inny layout i tutaj troszkę inaczej to wygląda. Niemniej jednak, co my tu mamy? jedenaście procent. No niedługi odcinek, ale męczący na sam koniec. Dobija do dwunastu. Chyba gorzej nie będzie. Damy radę. Końcówka. Uff. Ostatnio jak tu byłem, żeby i duszy tu nie było. Teraz proszę. Ludzie przyszli na jesienną wędrówkę. O, tak. Mamy to. Jeszcze nie. Jeszcze mógłbym spaść z roweru. A nie spadłem. Jest. Lisberg. Chyba tak to się nazywa. Huh. Boom. Nie to, że jakoś potrzebowałem sobie zrobić przerwę, ale jest ładny widoczek z tyłu, chociaż może nic nie być widać, bo słońce świeci e, akurat w stronę obiektywu. Tak czy inaczej pomyślałem, że zrobię krótką pauzę i po prostu wyrzucę coś z siebie, e, bo myślę, że o tym warto mówić. Chciałem powiedzieć kilka słów o depresji. Grunt, żeby się nie poddawać, zostać na powierzchni. Dobra, jedziemy dalej. No to teraz drugi zjazd. Oj, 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 gdzie ja tu wjechałem? O, no trochę nierówna była ta droga. Trochę też zakrętów. Trzeba uważać.
Dobra, to jestem już na dole. Teraz taki dość monotonny podjazd. Podjazd, co ja mówię. Powrót do domu. Lekko z górki, można powiedzieć. Także można trochę średnią polepszyć. Tutaj właśnie tak wzdłuż Doliny Birs. Udało mi się po kilku kilometrach dogonić tandem. Jadą trochę wolniej ode mnie, ale chyba troszkę za nimi zostanę. Z nimi zostanę. Dajcie mi znać, co sądzicie o takim podpinaniu się na pijawkę. Czy to jest fajne, czy nie. Jestem w Laufen. Pojechałem za tymi gośćmi może kilometr. I jednak jadę sam. O! Jedziemy przez starówkę. Nie wiem, czy tak trasa wiedzie, czy ja się pomyliłem. Nie wiedzie. Okej. No to wtopa, zwiedzamy Laufen. Aaaa. Nie wiem, czy tu będzie gdzie można wyskoczyć na dróżkę. Może tam, może nie. Jak ja nie lubię kocich łbów. Eee. Zakaz wjazdu, ja sobie jadę tędy. No chyba wyjechałem. Rondo w Zwingen. Do Basel jakieś dwadzieścia cztery kilometry. Mi wybiły właśnie dwie godziny na trasie. czterdzieści sześć kilometrów. Wiatr trochę mi jednak w pysk wieje.
Oh yeah.
Także ten, prognozy, a rzeczywistość to jest co innego. Mi wybiło właśnie sześćdziesiąt kilometrów, zostało mi około dziesięć. Także korzystając z okazji, że ścieżka rowerowa, będę się z wami żegnał. Oczywiście na końcu wyświetlę jakieś ujęcia jej statystyki, ile tam wyszło. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, do następnego.